Wyobraź sobie, że stoisz przed mistycznym portalem, przejściem, które przenosi cię poza granice zwykłej percepcji. Ten portal nie jest fizyczny, ale eteryczny, zlokalizowany w centrum twojego czoła. To legendarne trzecie oko, koncept, który przekracza granice kultur i epok, obiecując odkrycie ukrytych tajemnic wszechświata i rozwiązanie zagadek istnienia. Od niepamiętnych czasów mędrcy i mistycy mówili o transformacyjnej mocy trzeciego oka. Ale czym dokładnie jest to enigmatyczne oko? Nie jest to fizyczny organ, ale subtelne centrum energetyczne, okno na wymiary poza naszym trójwymiarowym światem. Odblokowanie trzeciego oka to nie tylko abstrakcyjny koncept. To podróż samopoznania, która może zrewolucjonizować twoje postrzeganie rzeczywistości. Aktywując to centrum energetyczne, nie tylko poszerzasz swoją świadomość, ale także zyskujesz dostęp do ogromnego zasobu intuicyjnej mądrości i jasności umysłu. Wyobraź sobie, że możesz poruszać się przez życie z niezawodnym wewnętrznym kompasem, zdolnym do prowadzenia cię przez najtrudniejsze decyzje z łatwością i gracją. To tylko jeden z wielu darów, jakie może ofiarować przebudzenie trzeciego oka. Pojęcie trzeciego oka nie jest współczesnym wynalazkiem. Jego korzenie sięgają głęboko w żyzną glebę starożytnych tradycji duchowych. W Yoga Sutrach Patanjalego, fundamentalnym tekście filozofii jogi, znajdujemy odniesienia do znaczenia przepływu energii przez czakry, centra energetyczne subtelnego ciała. Ta energetyczna podróż to nie tylko ezoteryczne ćwiczenie. To dokładnie zmapowana droga do duchowego oświecenia. Każda czakra reprezentuje stopień na tej kosmicznej drabinie, a trzecie oko, powiązane z czakrą Ajna, jest przedostatnim krokiem przed osiągnięciem najwyższej realizacji. Czakra Ajna, zlokalizowana między brwiami, jest epicentrum intuicji i rozeznania. To tutaj manifestuje się transcendentna mądrość, gdzie zasłona między światem fizycznym a duchowym staje się najcieńsza. Odblokowując to centrum, nie tylko poszerzasz swoje postrzeganie, ale także budzisz wyższe zdolności umysłowe. Aby w pełni zrozumieć moc trzeciego oka, kluczowe jest zrozumienie całego systemu czakr. Wyobraź sobie swoje ciało jako kosmiczną symfonię, gdzie każda czakra jest unikalnym instrumentem, przyczyniającym się do ogólnej harmonii twojego istnienia. Na najbardziej podstawowym poziomie mamy czakrę korzenia, zakorzenioną w pierwotnych instynktach przetrwania. Gdy energia wznosi się, przechodzi przez czakrę sakralną, siedlisko kreatywności i seksualności, oraz przez czakrę splotu słonecznego, centrum osobistej mocy i poczucia własnej wartości. Czakra serca działa jako most, równoważąc niższe i wyższe energie, podczas gdy czakra gardła daje głos twojej wewnętrznej prawdzie.
To w tym wznoszącym się postępie docieramy do trzeciego oka, czakry Ajna. Energia przepływająca przez te centra determinuje nie tylko twoje skupienie i świadomość, ale także kształtuje twoją postrzeganą rzeczywistość. Gdy trzecie oko jest odblokowane i aktywne, zyskujesz dostęp do wyższego poziomu percepcji i intelektualnego wglądu. Wyobraź sobie, że jesteś zdolny widzieć poza pozorami, rozumieć podziemne prądy kształtujące wydarzenia wokół ciebie. To jest obietnica przebudzonego trzeciego oka, jasna i przenikliwa wizja, która przekracza to, co pospolite, i obejmuje to, co niezwykłe. Teraz, gdy rozumiemy znaczenie trzeciego oka, jak możemy odblokować ten mistyczny portal? Odpowiedź leży w starożytnej, ale potężnej praktyce, kreatywnej wizualizacji. Zamknij oczy i weź głęboki oddech. Wyobraź sobie świetlisty punkt w centrum swojego czoła, delikatnie pulsujący światłem indygo. Gdy skupiasz się na tym punkcie, poczuj, jak formuje się lekkie ciśnienie, jakby subtelna energia się kumulowała. Teraz wyobraź sobie sekwencję liczb od jednego do dziewięciu, z każdą z nich świecącą intensywnie, zanim się rozproszy. To ćwiczenie nie jest tylko grą umysłową. Jest potężnym narzędziem do skupienia swojej uwagi i energii na czakrze Ajna. Gdy przechodzisz przez sekwencję, pozwól sobie poczuć rosnącą więź z twoim wyższym ja, tą częścią ciebie, która przekracza ego i dotyka boskości. Wysyłaj stały strumień energii do tego podniesionego aspektu swojego bytu, jakbyś karmił święty płomień. Ten rytuał wizualizacji nie jest tylko abstrakcyjnym ćwiczeniem. Jest to sprawdzona technika rozwiązywania problemów, zmiany percepcji i manifestowania namacalnych zmian w twoim życiu. Regularnie praktykując, w istocie przeprogramowujesz swój umysł podświadomy, dostosowując go do swoich najgłębszych pragnień i aspiracji. Przebudzenie trzeciego oka nie jest końcem samym w sobie, ale początkiem transformacyjnej podróży. Gdy stajesz się bardziej dostrojony do tej intuicyjnej zdolności, zaczniesz zauważać subtelne, ale głębokie zmiany w swoim codziennym życiu. Być może zaczniesz doświadczać nagłych wglądów, które prowadzą cię do innowacyjnych rozwiązań. Lub może zauważysz wzrost swojej zdolności do odczytywania intencji i emocji innych, jakbyś mógł widzieć poza społecznymi maskami, które wszyscy nosimy. Te synchroniczności i chwile jasności nie są przypadkami. Są to znaki, że twoja praktyka przynosi owoce, że dostraja się do wyższej częstotliwości świadomości.
Ale pamiętaj, prawdziwa moc trzeciego oka nie leży tylko w poszerzonej percepcji, ale w zdolności do aktywnego kształtowania swojej rzeczywistości. Kultywując tę zdolność, stajesz się świadomym współtwórcą swojego doświadczenia życiowego. Gdy kontynuujesz swoją podróż przebudzania i wzmacniania swojego trzeciego oka, kluczowe jest utrzymanie konsekwentnej praktyki. Jak każdy mięsień, ta intuicyjna zdolność wzmacnia się z regularnym używaniem i słabnie z zaniedbaniem. Poświęć kilka minut każdego dnia na ćwiczenie wizualizacji. Robiąc to, inwestujesz nie tylko w swój duchowy rozwój, ale także kultywujesz potężne narzędzie do poruszania się przez wyzwania życiowe z gracją i mądrością. Zwracaj uwagę na subtelne znaki wokół ciebie. Wszechświat nieustannie komunikuje się z nami, oferując wskazówki i potwierdzenia. Z przebudzonym trzecim okiem stajesz się bardziej wrażliwy na te kosmiczne wiadomości, zdolny do rozpoznania ukrytego znaczenia w pozornie pospolitych wydarzeniach. Pamiętaj, że przebudzenie trzeciego oka nie jest ostatecznym celem, ale ciągłą podróżą ekspansji i odkrywania. Każdy dzień przynosi nowe możliwości do pogłębienia Twojego związku z tą intuicyjną zdolnością, do eksploracji rozległych krajobrazów Twojej wewnętrznej świadomości. Gdy Twoja praktyka się pogłębia, możesz zacząć doświadczać zjawisk, które kwestionują konwencjonalne rozumienie. Żywe wizje podczas medytacji, prorocze sny, a nawet doświadczenia poza ciałem nie są rzadkie dla tych, którzy aktywnie kultywują swoje trzecie oko. Te doświadczenia, choć potencjalnie zaskakujące, są naturalnymi manifestacjami rozszerzonej świadomości. Służą one jako mosty między światem fizycznym a subtelnymi królestwami, oferując wglądy w rzeczywistości poza naszą zwykłą percepcją. Jednak ważne jest, aby podejść do tych doświadczeń z równowagą otwartości i rozeznania. Nie każda wizja czy uczucie powinno być traktowane dosłownie. Częścią procesu przebudzania trzeciego oka jest rozwijanie mądrości, aby interpretować i integrować te doświadczenia w znaczący sposób w swoim życiu. Podczas gdy koncept trzeciego oka ma głębokie korzenie w duchowych tradycjach, współczesna nauka zaczyna rzucać światło na fizjologiczne mechanizmy, które mogą leżeć u podstaw tej intuicyjnej zdolności. Szyszynka, mała struktura w centrum mózgu, została przez niektórych badaczy powiązana z koncepcją trzeciego oko. Ta gruczoł, odpowiedzialny za produkcję melatoniny, odgrywa kluczową rolę w regulacji rytmów okołodobowych i historycznie był uważany za siedzibę duszy przez różne kultury. Niedawne badania sugerują, że szyszynka może być wrażliwa na pola elektromagnetyczne, co może wyjaśniać niektóre z doświadczeń relacjonowanych przez praktyków medytacji i technik trzeciego oka. Dodatkowo, regularna praktyka uważności i medytacji wykazała mierzalne efekty na strukturę i funkcję mózgu, szczególnie w obszarach związanych z uwagą i świadomą percepcją.
Chociaż nauka jest jeszcze na wczesnym etapie pełnego zrozumienia tych zjawisk, konwergencja między starożytnymi praktykami duchowymi a nowoczesnymi odkryciami neurobiologicznymi jest fascynująca i obiecująca. Koncepcja trzeciego oka nie ogranicza się do kręgów ezoterycznych i duchowych. Przeniknęła ona kulturę popularną, wpływając na sztukę, literaturę i muzykę. Od surrealistycznych malowideł po teksty piosenek rockowych, obraz mistycznego oka w centrum czoła zafascynował artystów i myślicieli na przestrzeni dekad. Ta kulturowa powszechność nie jest tylko ciekawostką, jest świadectwem uniwersalnego uroku tego konceptu. Idea poszerzonej percepcji, widzenia poza zasłoną zwykłej rzeczywistości, głęboko rezonuje z ludzkim pragnieniem zrozumienia tajemnic istnienia. Eksplorując przedstawienia trzeciego oka w sztuce i mediach, możesz zyskać nowe perspektywy na swoją własną podróż przebudzenia. Każda artystyczna interpretacja oferuje nowy kąt, nowy sposób konceptualizacji i interakcji z tą intuicyjną zdolnością. Prawdziwym testem przebudzenia trzeciego oka nie są nadzwyczajne doświadczenia, ale to, jak poruszasz się w codzienności. Zwiększona jasność i intuicja, które przychodzą wraz z tą praktyką, powinny manifestować się we wszystkich aspektach twojego życia. W pracy możesz odkryć, że masz głębsze wglądy w projekty i dynamikę interpersonalną. W relacjach twoja zdolność do empatii i zrozumienia może się znacznie pogłębić. Nawet codzienne zadania, takie jak zakupy czy gotowanie, mogą stać się aktami świadomej obecności i kreatywności. Kluczem jest utrzymanie postawy ciekawości i otwartości. Każdy moment, każda interakcja staje się okazją do ćwiczenia i udoskonalania swojej poszerzonej percepcji. Z czasem możesz odkryć, że granica między praktyką duchową a życiem codziennym rozmywa się, ponieważ każdy aspekt twojego istnienia zostaje nasycony jasnością i mądrością trzeciego oka. Jak każda podróż rozwoju osobistego, przebudzenie trzeciego oka nie jest wolne od wyzwań. Ważne jest, aby być świadomym potencjalnych pułapek na drodze. Jednym z powszechnych niebezpieczeństw jest duchowe ego, tendencja do odczuwania się wyjątkowym lub oświeconym z powodu swoich doświadczeń. Pamiętaj, że prawdziwe przebudzenie prowadzi do pokory i współczucia, a nie do arogancji. Innym wyzwaniem jest brak równowagi. Choć skupienie na trzecim oku jest potężne, kluczowe jest utrzymanie wszystkich czakr w harmonii. Zaniedbanie niższych centrów energetycznych może prowadzić do braku uziemienia, utrudniając integrację duchowych wglądów w praktyczne życie. Istnieje również ryzyko uzależnienia się od nadzwyczajnych doświadczeń, ciągłego poszukiwania wizji lub intensywnych doznań. Prawdziwa mądrość często manifestuje się w subtelny sposób, a ważne jest, aby cenić ciszę i prostotę równie mocno, jak momenty ekstazy. Oprócz swojej funkcji jako portal do wglądów i poszerzonej percepcji, trzecie oko może być także potężnym narzędziem uzdrawiania i osobistej transformacji.
Wielu praktyków relacjonuje, że koncentrując energię na tym centrum, są w stanie uwolnić długotrwałe blokady emocjonalne i umysłowe. Jasność, która przychodzi wraz z przebudzeniem trzeciego oka, może oświetlić podświadome wzorce i ograniczające przekonania, pozwalając ci świadomie się nimi zająć i je przekształcić. Na poziomie fizycznym niektóre tradycje uzdrawiania energetycznego wykorzystują trzecie oko jako punkt centralny do kierowania energii uzdrawiającej. Choć te praktyki nie powinny zastępować konwencjonalnej opieki medycznej, wielu znajduje w nich cenne uzupełnienie swojego ogólnego dobrostanu. W miarę jak coraz więcej osób budzi się do potencjału swojego trzeciego oka, pojawia się intrygujące pytanie. Jaki może być zbiorowy wpływ tego przebudzenia na ludzką świadomość jako całość? Niektórzy wizjonerzy i myśliciele duchowi sugerują, że stoimy na progu kolektywnej ewolucji świadomości. Masowe przebudzenie trzeciego oka, argumentują, mogłoby doprowadzić do zmiany paradygmatu w sposobie, w jaki wchodzimy w interakcję ze sobą nawzajem i z planetą. Wyobraź sobie świat, w którym empatia i intuicyjne zrozumienie są normą, gdzie decyzje są podejmowane z holistyczną wizją, która bierze pod uwagę dobro wszystkich. To nie jest odległy utopijny scenariusz, ale namacalna możliwość, do której realizacji każda osoba może się przyczynić poprzez swoje własne przebudzenie i rozwój. W erze zdominowanej przez technologię i informacje, koncept trzeciego oka zyskuje nowe wymiary i znaczenie. Przeciążenie informacjami i ciągłe bodźce cyfrowego świata mogą wydawać się antagonistyczne wobec ciszy potrzebnej do wewnętrznego przebudzenia. Jednak paradoksalnie ta sama złożoność czyni rozwój intuicji i jasności umysłu bardziej istotnym niż kiedykolwiek. Przebudzone trzecie oko można uznać za naturalny firewall przeciwko dezinformacji i manipulacji medialnej. Kultywując swoją wewnętrzną percepcję, rozwijasz wyrafinowany filtr, zdolny do rozpoznawania prawdy wśród hałasu ery informacyjnej. Ponadto technologia może być sojusznikiem w rozwoju trzeciego oka. Aplikacje do medytacji z przewodnikiem, biofeedback i rzeczywistość wirtualna są wykorzystywane do ułatwiania zmienionych stanów świadomości i wspierania praktyk wizualizacyjnych. Te nowoczesne narzędzia, używane z rozwagą, mogą uzupełniać tradycyjne techniki, tworząc most między starożytną mądrością a współczesną innowacją. Przebudzenie trzeciego oka nie ogranicza się do duchowości. Ma ono głębokie implikacje dla kreatywności i innowacji we wszystkich dziedzinach życia. Wielu największych wynalazców, artystów i myślicieli w historii przypisywało swoje rewolucyjne odkrycia momentom intuicyjnego wglądu, przebłyskom zrozumienia, które przekraczają liniowe myślenie. Kultywując swoje trzecie oko, w istocie dostrajasz swoją antenę do tych iskierek boskiej inspiracji.
Staje się bardziej otwarty na pomysły, które unoszą się w eterze zbiorowej świadomości, zdolne do uchwycenia i manifestowania innowacyjnych koncepcji, które mogą zrewolucjonizować całe branże lub dać początek nowym formom ekspresji artystycznej. Wyobraź sobie siebie jako kanał, przewodnik, przez który rewolucyjne pomysły mogą płynąć do materialnego świata. To nie jest pusta fantazja, ale realny potencjał, który odblokowuje się, gdy pogłębiasz swoją więź z wewnętrznym okiem. W miarę jak nauka posuwa się naprzód w zrozumieniu wszechświata, odkrywamy fascynujące paralelne między wglądami fizyki kwantowej a starożytnymi naukami o trzecim oku. Zasada obserwatora w mechanice kwantowej. Idea, że świadomość obserwatora wpływa na obserwowaną rzeczywistość, głęboko rezonuje z ezoterycznym konceptem, że nasza percepcja kształtuje naszą rzeczywistość. Niektórzy teoretycy sugerują, że trzecie oko może działać jako interfejs między naszą indywidualną świadomością a kwantowym polem, które leży u podstaw rzeczywistości. Budząc tę zdolność, możemy stać się bardziej świadomymi obserwatorami, zdolnymi do bardziej bezpośredniego wpływania na strukturę rzeczywistości poprzez skupioną intencję. Chociaż te idee znajdują się jeszcze na pograniczu nauki i filozofii, oferują one żyzny grunt do eksploracji i osobistego eksperymentowania. Pracując z trzecim okiem, nie tylko eksplorujesz wewnętrzne królestwa świadomości, ale potencjalnie uczestniczysz w wielkiej eksploracji samej natury rzeczywistości. Przebudzenie trzeciego oka można postrzegać jako współczesną manifestację klasycznej podróży bohatera, wzoru narracyjnego zidentyfikowanego przez mitologa Josepha Campbella jako wspólny dla opowieści i mitów we wszystkich kulturach. W tej archetypowej podróży bohater opuszcza zwykły świat, aby wyruszyć w królestwo nadprzyrodzonych wyzwań. Stawia czoła próbom, zdobywa sojuszników i ostatecznie powraca odmieniony, przynosząc błogosławieństwa swojej społeczności. Proces przebudzania i rozwijania trzeciego oka podąża za podobnym wzorem. Opuszczasz zwykłą percepcję, aby eksplorować królestwa poszerzonej świadomości. Stawiasz czoła wewnętrznym wyzwaniom, przezwyciężasz ograniczenia i ostatecznie wracasz do codziennego życia z przemienioną wizją i darami do podzielenia się ze światem. Widząc swoją podróż przez tę mitologiczną soczewkę, zyskujesz nowe uznanie dla głębi i znaczenia swojego duchowego poszukiwania. Każde wyzwanie staje się okazją do wzrostu, każdy wgląd klejnotem mądrości przyniesionym z Królestwa Niezwykłego. Przebudzenie trzeciego oka nie tylko przekształca naszą indywidualną percepcję, ale może także zrewolucjonizować nasz związek z planetą.
Wielu, którzy rozwijają tę zdolność, relacjonuje głębokie poczucie połączenia z naturą, wisceralne zrozumienie, że nie jesteśmy oddzieleni od świata naturalnego, ale stanowimy jego integralną część. To poszerzone postrzeganie może być kluczem do rozwiązania ekologicznych kryzysów, z którymi się mierzymy. Gdy widzimy przez oko mądrości, nieprzemyślana eksploatacja zasobów naturalnych staje się nie do pomyślenia. Zamiast tego jesteśmy skłonni działać jako strażnicy Ziemi, rozumiejąc, że dbanie o planetę to dbanie o nas samych. Wyobraź sobie świat, w którym decyzje dotyczące wykorzystania zasobów, rozwoju urbanistycznego i polityki ekologicznej są kierowane przez tę holistyczną wizję. Zbiorowe przebudzenie trzeciego oka mogłoby katalizować ekologiczną rewolucję, przekształcając naszą cywilizację z konsumentów w zarządców Ziemi. Rozważając przebudzenie trzeciego oka w szerszej skali, jesteśmy skłonni zastanawiać się nad samym biegiem ludzkiej ewolucji. Niektórzy myśliciele sugerują, że stoimy na progu ewolucyjnego skoku w świadomości, porównywalnego do pojawienia się samoświadomości u naszych odległych przodków. Masowe przebudzenie trzeciego oka mogłoby być katalizatorem tej ewolucji. Gdy coraz więcej osób uzyskuje dostęp do poszerzonych stanów świadomości, sama struktura naszego społeczeństwa i kultury mogłaby się przekształcić. Wyobraź sobie świat, w którym empatia, intuicja i wewnętrzna mądrość są siłami napędowymi naszych interakcji i instytucji. To nie jest odległa utopia, ale potencjał uśpiony w każdym z nas. Każda osoba, która budzi swoje trzecie oko, przyczynia się do tej zbiorowej transformacji, tworząc fale zmian rozchodzące się przez całą sieć ludzkiej świadomości. Gdy posuwasz się naprzód w swojej podróży przebudzania trzeciego oka, jednym z najgłębszych i najbardziej satysfakcjonujących wyzwań jest integracja swoich niezwykłych doświadczeń w codziennym życiu. Celem nie jest ucieczka od rzeczywistości codziennej, ale jej transformacja poprzez poszerzoną percepcję. To może oznaczać przenoszenie jasności i intuicji, które doświadczasz podczas medytacji, do swoich codziennych interakcji. Może to oznaczać dostrzeganie świętości w świeckości, rozpoznanie piękna i tajemnicy w najprostszych momentach życia. Pamiętaj, że prawdziwy mistrz to nie ten, który żyje w odosobnieniu na szczycie góry, ale ten, który chodzi między ludźmi, promieniując mądrością i współczuciem w każdej interakcji. Twoje przebudzone trzecie oko to dar nie tylko dla ciebie, ale dla wszystkich wokół ciebie. Kiedy dochodzisz do końca tej eksploracji trzeciego oka, ważne jest, aby pamiętać, że każda podróż jest wyjątkowa. Wglądy, wyzwania i objawienia, które napotkasz po drodze, będą tylko twoje.
Nie ma z góry ustalonej mapy przebudzenia duchowego. Niektórzy mogą doświadczyć dramatycznych zmian niemal natychmiast, podczas gdy dla innych proces może być bardziej subtelny i stopniowy. Oba te ścieżki są równie ważne i cenne. Ważne jest, aby pozostać otwartym, ciekawym i współczującym wobec siebie na tej drodze. Świętuj każdy wgląd, choćby wydawał się mały. Przyjmuj wyzwania jako okazję do wzrostu. A przede wszystkim ufaj swojej własnej wewnętrznej mądrości. W końcu to właśnie reprezentuje trzecie oko. Na zakończenie pozostawiamy Cię z zaproszeniem. Zaproszenie do eksploracji rozleglejszych krajobrazów Twojej wewnętrznej świadomości. Do zanurzenia się w głębinach swojego istnienia i wynurzenia się z perłami mądrości. Do spojrzenia na świat nie tylko swoimi fizycznymi oczami, ale okiem intuicji i głębokiego zrozumienia. Przebudzenie trzeciego oka nie jest końcem podróży, ale początkiem nieskończonej przygody. Jest to zaproszenie do widzenia poza pozorami, do dostrzegania współzależności wszystkich rzeczy, do świadomego współtworzenia rzeczywistości, której pragniesz doświadczyć. Pamiętaj, że rzeczywistość, którą postrzegasz, jest kształtowana przez soczewkę, przez którą na nią patrzysz. Odblokowując swoje trzecie oko, nie tylko zmieniasz swoją percepcję, dosłownie przekształcasz swój świat. Jeśli ten film poruszył cię w jakiś sposób, rozważ podzielenie się nim z kimś, kto również może na tym skorzystać. Nie wahaj się zostawić swoich komentarzy i relacji poniżej. Chciałbym poznać twoją opinię. Sprawdź kolejny film, który pojawi się na twoim ekranie. Jest on kluczowy dla kontynuacji tej podróży. Do zobaczenia tam.